No witam, przepraszam bardzo, bo było zajęte już miejsce, musiałem troszkę wykasować. No będzie niestety na trzy serie ten odcinek, to przepraszam, niestety, no wiecie, nie przygotowałem się przed odcinkiem, a mam nadzieję, że jakoś was, was to nie zrazi do oglądania mojej serii. Będzie dużo odcinków, może coraz fajniejsze, może ten głos się wyreguluje, chyba że mówcie, może mogę dać muzykę zamiast głosu, jeżeli wam to nie pasuje. No ja wolę mówić do was. No wy zdecydujcie. Tak, tutaj mamy liść. Łapiemy dalej. Pszczoła. Widzicie. To jest co, ile tysiąc złotych? Nie, wiewiórka. Może tu? Zobaczmy. Sześć tysięcy, słuchajcie. Wszystko w naszych rękach i... Nie, słońce. A więc drzewko szczęścia nie wygrywa. Tak. Dzisiejszy bilans jest taki. Wiadomo, minus czternaście z tymi zdrapkami. A więc tak. Przegraliśmy zdrapki o nazwach jak. Patrzcie. Drzewko szczęścia, tak. Nie było drzewka. A chociaż cztery złote by nam dali. Trudno. Kółko i krzyżyk jest emocjonująca zdrapka. Emocje są fajne, super bardzo. Tak jak mówił Dudux, trzysta Dudux, tak. Gdzieś w komentarzach u jakiegoś, u kogoś pisał. Nie wiem, czy oglądacie, polecam. Bonkol również bardzo fajnie drapie, też go polecam, tak. Jeżeli nie oglądaliście. No ale tutaj przegrana, widzicie, nie było. Lotek również nie było słonika, chociaż cztery złote by nam dali. Tutaj również zabrakło tylko albo dwieście złotych, albo złotówki. A więc te idą w odłożenie, tak? Bo jak, jak się pod koniec yy, wakacji kończyć seria, bo będzie chyba tylko w niedzielę i w sobotę nagrywana, jak już będzie rok szkolny, tak? To pod koniec wakacji pokazywałem, jakie zdrapki kupowaliśmy. Drapaliśmy te przegrane oczywiście, bo wygrane pójdą do wymiany, tak? No, to tu są cztery przegrane. Tak, cztery, raz, dwa, trzy.
Aha, jeszcze bank, przepraszam. Tak, widzicie, bank nie było czwórki. Złotówki nam nie dali wygrać. Bo kolekcji. <laughs> Tutaj widzicie wszystkiego najlepszego zdrapeczka. Dali nam o dziwo coś pięć złotych. Czyli gdybyśmy kupili samą tą zdrapkę na samym początku, bez żadnych innych zdrapek, to byśmy byli już na plusie. Na plusie. Przepraszam. No. Mm. Może tutaj źle łapie głos, także czasami wychodzą dziwne dźwięki, albo... Przepraszam, bo mój kanarek też śpiewa, także daję akompaniament. No, widzicie? pięć, pięć i pięć. Tak. Nie wiem dlaczego, ale tu? Nie, jest. Są trzy razy i, tak? Widzicie? I, i, i. Tak, czyli do wygranych. Jutro pójdziemy wymienić. Jutro chyba pójdzie odcinek takich droższych, albo za dwa złote, albo za piątasa, albo w niedzielę pójdzie ten droższy za piątkę i za dwa złote, albo dwie za piątkę pójdą. Że zapraszam, będzie coś ciekawszego. Jak widzicie, yy, mieliśmy znaleźć różę. Był miś, trawa, amor, amor, amorek, róża, tak, była róża, więc znaleźliśmy. No i wygrana to złotówka, więc wygraliśmy złotówkę, tak? Idzie do wygranych. Przepraszam za to, że będzie to na trzy odcinki, bo miałem miejsce, no nie przygotowałem się, przepraszam za to. E tak, myślę, że ten odcinek w trzech częściach będzie bardzo fajny i się wam podobał. Coś tam zrobię z tym dźwiękiem, tak, wiadomo, tutaj też nie jest za ładny ten. Tak, widzicie. Coś tym się postaram zrobić. Komentujcie, piszcie komentarze, bo coś mało ludzi. Znaczy nie piszą. Dawajcie łapki w górę, nie w dół, może jedna w dół. Zapraszam, jeśli wam nie podoba. I subskrybujcie, bardzo bym prosił, ale to tak bardzo, bardzo. Tak. I łapki w górę też. Oglądajcie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. W tym odcinku było to na tyle. Żegnam się z wami. Do jutra. No, cześć. Nara.